Na dworzu robi się coraz zimniej. W związku z tym nasze piękne repliki gazowe na pewno na jakiś czas trafią do futerałów. W związku z tym, z czym wychodzić w tej chwili na dwór, jeżeli chodzi o broń krótką? I tu pojawia się Cyma 126. Oto następczyni popularnego Cymoglocka, czyli Beretta Cyma. Zobaczmy, co dostajemy w zestawie oprócz samej repliki. Dostajemy ładowarkę, taką dość niecodzienną. A to dlatego, że pakiet zasilający jest również dość niecodzienny. To jest pakiet typu NIMH 500 mA. Styki znajdują się tutaj na szczycie pakietu. I to jest bardzo charakterystyczna rzecz. Tutaj mamy taką strzałeczkę, która pokazuje, w jaki sposób powinniśmy wkładać ten pakiet zarówno do repliki, jak i do ładowarki. W związku z tym, jeżeli będziecie ładować pakiet przy pomocy załączonej ładowarki, to wtedy należy go wkładać w ten sposób. Czas ładowania pakietu to około 2 do 2,5 godziny. Ponadto do zestawu dostajemy wycior oraz szybką ładowarkę. Replika składa się z dwóch części. Pokrywa wykonana jest z metalu, korpus wykonany jest z plastiku. CM126 posiada blokadę strzału. Kiedy kończymy zabawę, możemy zablokować pistolet przed oddaniem niekontrolowanego wystrzału. Większa część przełączników umieszczonych na replice jest nieruchoma. Ruchomy jest tylko bezpiecznik, selektor ognia oraz blokada klapy. No i oczywiście zwalniacz magazynka. Zdejmowanie pokrywy, dzięki któremu otrzymujemy dostęp do przestrzeni, w której wkładamy pakiet oraz możliwość regulacji hop-upu, jest bardzo proste. Opuszczamy blokadę, odciągamy kurek i zdejmujemy. W środku, jak widać, dużo więcej miejsca niż to było w Glocku. Ta komora przeznaczona jest na pakiet zasilający, który wkładamy oczywiście, tak jak mówiłem wcześniej, strzałką do wnętrza. Jak widać, pakiet wypełnia dość dobrze tę przestrzeń. Wyjęcie pakietu następuje przez odciągnięcie tego elementu. Należy tylko uważać, bo akurat przypadłością i Cymoglocka, i Cymoberetty jest to, że jeżeli pociągniemy za mocno, pakiet po prostu nam wystrzeli. W związku z tym robimy to delikatnie, zabezpieczając pakiet właśnie w ten sposób.
W tym miejscu znajduje się pokrętło regulacji hop-upu. Chciałbym pokazać, jak wygląda przestrzeń do włożenia pakietu w Glocku, a jak w Cymoberetcie. Widać od razu, że w Cymie zdecydowanie jest więcej tego miejsca, znaczy przede wszystkim jest większy prześwit. Dlaczego jest to istotne? Z jednego podstawowego powodu. Otóż wiele osób przerabia sobie Cymoglocka na zasilanie LiPo. Można kupić maleńką baterię, taką jak ta 2S 350 mA i po prostu tutaj ją wmontować. Żeby ją włożyć do Cymoglocka, trzeba rozmontować całą replikę. Natomiast tutaj można ten pakiet wprowadzić bezpośrednio do tej przestrzeni. To jest również o tyle korzystne, że dzięki temu można uniknąć ładowania pakietu wsadzonego do repliki, tylko po prostu replikę możemy zostawić sobie w pokrowcu, a pakiet zabrać ze sobą i naładować. Oczywiście z pakietem LiPo ta replika będzie działała dużo lepiej, będzie po prostu dużo sprawniejsza. Wiąże się to również z tym, że trzeba wyprowadzić połączenie od kostki stykowej do pakietu, ale to już jest naprawdę niewielki problem. Myślę, że bez większego kłopotu znajdziecie w sieci dużo tutoriali na ten temat. Kiedy mamy już założoną baterię, możemy zamknąć klapę. Jest to proces równie prosty jak zdejmowanie. Ważne jest tylko to, żebyśmy mieli przełącznik selektora ognia ustawiony na tryb pojedynczy. Zakładamy klapę, odciągamy kurek i zamykamy zabezpieczenie. I replika jest przygotowana do strzelania. Oczywiście przed rozpoczęciem strzelania należy załadować magazynek. I tutaj kolejna bardzo fajna niespodzianka dla wszystkich użytkowników Cymogloków. Beretta posługuje się dokładnie tym samym magazynkiem, którym posługuje się Cymoglock. W związku z tym, jeżeli chcecie wprowadzić sobie pewną różnorodność w strzelaniu, nie ma problemu z tym, żeby po prostu kupić Berettę, bo jeżeli macie Cymoglocka i macie na przykład kilka magazynków, to one ze sobą fantastycznie współdziałają. Ładowanie magazynka, odciągamy sprężynę i tutaj ładujemy szybko ładowarką. Rzecz, która szczególnie zwróciła moją uwagę w tej replice, to przede wszystkim waga pistoletu. Jest on generalnie dość ciężki. A druga rzecz to jest praca spustu. Spust działa w odróżnieniu od Glocka, gdzie ten spust jest taki chybotliwy. Znaczy on nie jest taki bardzo mocno stabilny. Tu ten spust jest bardzo szeroki, fajnie wygięty, metalowy i nie giba nam się praktycznie w ogóle na boki. I to jest jego bardzo duża zaleta. I Fajnie reaguje. Widać, że kostka stykowa dobrze tutaj pracuje. Oddawanie strzałów jest bardzo precyzyjne, powiedziałbym. Tak jak w Glocku czasami, przynajmniej w moim egzemplarzu, mam wrażenie, że niektóre strzały są takie wymęczone. Tutaj lekkie naciśnięcie i mamy oddawany strzał. Pod kolbą znajduje się dodatkowy zaczep, dzięki któremu możemy zabezpieczyć naszą replikę w czasie rozgrywek. Wystarczy podpiąć tutaj uprząż bądź jakiś karabinczyk, kawałek linki, no i dzięki temu oczywiście nam nasza replika się nie zgubi. Replika wyposażona jest w dwa tryby ognia: ogień pojedynczy i ogień ciągły. Ponieważ ilość FPS-ów jest tutaj niewielka, nieco ponad 100 FPS-ów, w związku z tym zupełnie spokojnie nikomu nie zrobimy jakiejś wielkiej krzywdy, jeżeli pociągniemy go serią z takiej repliki. W trybie pojedynczym oddajemy pojedyncze strzały, w trybie auto. Testy, które wykonaliśmy z ekipą PSF-u, pokazały, że jak na elektryczną replikę jest to naprawdę bardzo fajny i celny pistolet do dystansu 10 metrów. Więc jeżeli planujecie jakiś zakup elektryka na zimę, a radzę to rozważyć, bo inaczej będziecie bez broni bocznej, to jest to bardzo fajna oferta. Dobrze strzela, bardzo dobrze leży, fajnie wykonany, ciężki, przyjemny pistolet do zabawy.